Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Little Mermaid. Dzisiaj drugi półfinał Eurowizji. Przesłuchamy kolejnych piosenek z tegorocznej Eurowizji. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Przy okazji witam Was na starym tle. Dajcie znać, które tło Wam się bardziej podoba. Także dzisiaj zamierzam przesłuchać, mam nadzieję, że uda mi się przesłuchać wszystkie pozostałe piosenki, ale jeśli nie, to zrobię jeszcze kolejną część. No i oczywiście już niedługo wielki finał Eurowizji, na którym przedstawię moich zwycięzców. Także zostawcie proszę łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, no i zaczynamy. Ja wreszcie udało mi się znaleźć taką <laughs> całą playlistę ze wszystkimi piosenkami, więc postaram się na nią wejść. No i oczywiście nie przesłuchuję, jak już mówiłam, z tak zwanej Wielkiej Piątki. Dobrze, tak więc postaram się znaleźć pierwszą piosenkę, której jeszcze nie słyszałam. Tak naprawdę już sporo słyszeliśmy. Dobrze, to może na początek Portugalia, której tak zamierzałam dzisiaj przesłuchać. I Elisa, wykonawczyni. Piosenka nazywa się Medo de Sentir. Prawdopodobnie po portugalsku będzie. Okej. Dobrze. Okej. Pierwsza Portugalia.
Qual é a saída? Eu acho que já não sei amar. Se o amor me convida, agora não consigo aceitar. Parece que é rotina.
No ładnie śpiewa, chociaż faktycznie nic nie da się zrozumieć.
Eu não era assim.
Myślałam, że to będzie jedna wokalistka, ale jedna śpiewa, a druga śpiewa i gra na pianinie.
Pergunta ao tempo, ele sabe tudo sobre mim.
No ładna, też taka ballada, wolna.
Pergunta ao tempo, ele sabe tudo sobre mim.
Ale całkiem ładna, wiecie? Ja kojarzę, że Portugalia wygrała jakieś, nie wiem, 3 lata temu. To było chyba...
Eu não sei como
Wtedy mieli faktycznie fajną piosenkę, taką bardziej żywszą, ale to też jest ładne. Dobra.
estou outra.
To teraz przejdziemy już do kolejnego kraju. I to będzie... Co to będzie? Mołdawia. O, Mołdawia, jakaś Natalia Gordienko, piosenka Prison, czyli pewnie po angielsku. Tym razem. Aha, dobrze. A, i to jest teledysk znowu.
Okej. To jest trochę teledysk zrobiony, że ona jest niby modelką chyba i tutaj fotograf robi zdjęcie. Też możemy powiedzieć, że to jest taki bardzo eurowizyjny styl. Właśnie taka, powiedzmy, trochę ballada. Ale wiecie, szczerze, no jest ładna, ale szczerze mówiąc nie jest to nic oryginalnego, tak bym powiedziała. Dobra. Ojej, dobrze, <laughs> wystarczy już. No to teraz będzie San Marino! San Marino to jest dość mały kraj, więc oni chyba biorą z innych <laughs> krajów wykonawców. Wykonawca się nazywa Senhit i piosenka Freaky z wykrzyknikiem. Czy pamiętasz po angielsku? Okej, przepraszam, to jest chyba jednak dziewczyna. To ta nazwa mnie zmyliła. Aha, w ogóle jest dziwnie trochę, bo ona leży, na niej leżą jakieś inne dziewczyny. I nie wiem, czy to jest... Tak, to jest teledysk. Bo przez moment to wyglądało jak występ na żywo. No nie, ta piosenka mi <laughs> nie przypadnie do gustu, zdecydowanie nie. No nie, to jest taka dziwna piosenka. <laughs> Zawsze musi się znaleźć taki dziwak. Tak trochę na Eurowizji. Znaczy, no wiecie, nie chcę nikogo obrażać, tylko chodzi mi o to, że ta piosenka jest po prostu dziwna. No wiecie, czasem takie piosenki wygrywają, no ale nie zawsze. Teraz będzie Macedonia. Wykonawca Vasil, piosenka po prostu You. Tylko You, wiecie, drukowanymi wszystko. I to jest, przepraszam, to jest, ojejku. To się nazywa Północna Macedonia. Właśnie nie wiem, czemu to jest taki podział, bo chyba Macedonia się podzieliła na północną. Wiecie, nie jest to najlepsza z geografii. A, okej, dobra. To też jest teledysk. Też tam w jakiejś kawiarni siedzą. No jakoś mnie, nie wiem. No, takie mieszane uczucia.
Okej, zaczęli tańczyć. Dobra, słuchajcie, wystarczy. Teraz będzie Finlandia, wykonawca Axel, piosenka Looking Back, czyli pewnie też będzie po angielsku. I to już występ na żywo. Wydaje mi się, że występ na żywo jakoś tak bardziej oddają charakter Eurowizji niż te teledyski, więc wolę.
Talking about
Fajny ma głos.
waiting for 18. It's never what it seems. We were young and naive, didn't know what we need.
Wiecie, ta piosenka chyba pierwsza tutaj w tym odcinku, która naprawdę mi się podoba.
Didn't know what was in front of us. Chasing the high life, stuck in
Bo wiecie, to jest taka ballada, ale jednak jakoś tak bardziej do mnie przemawia, wiecie, niż tamte pozostałe. Tak.
till it's over and we're looking back. Speeding through red lights, we had it good.
Dobrze, temu damy szansę. <laughs> Okej, teraz będzie Cypr i piosenka wykonawca Sandro, piosenka Running, czyli znowu po angielsku. I to też jest teledysk znowu. Tak dość oryginalny, czarno-biały. No to znowu trochę brzmi jak taka piosenka już, wiecie, taka typowo popowa. Może trochę Shawn Mendes mi się tutaj <laughs> przypomniał. Ale zobaczymy, czy się rozkręci. Wiecie, ładna jest ta piosenka. Tylko znowu mam z nią taki <laughs> problem, że brzmi po prostu jak taka piosenka jakiegoś wykonawcy. No dobra, ale fajny ma beat. Dobra, damy Cyprowi też szansę. Teraz będzie Słowenia i piosenka Woda, ale przez V. Nie wiem, jak to przeczytać. Okej, to już jest siódmy wykonawca dzisiaj. Oj, faktycznie jest jakiś plusk wody.
Greva naprej, novi čas,
I to też jest występ na żywo.
živa od tu, daleč stran. Ne ustavljajva se, Prav nekje dolga bo noč. Ti slišiš, ko mi bije razum, ta nemir, ves ta zvok.
Taka wolna, trochę jakby taka bajkowa muzyka.
In pusti jih, naj pravijo vse, ti kot
Dobrze, ale niestety minuta już minęła. No niestety ta piosenka jakoś tak z kolei dla mnie za wolna, szczerze mówiąc. Tak mało się tam wydarzyło. Teraz będzie Bułgaria, wykonawczyni Victoria i piosenka Tears Getting Sober. Czy znowu po angielsku i teledysk tym razem. Zaczyna się w nocy. Początek bardzo ładny. Znowu mi się trochę Billie Eilish przypomniała. Siedzi na ławce.
Great, feel my head is taking over me. Ten deja vu.
Zupełnie jak Billie Eilish. Nawet głos podobny.
Getting colder. Pain, I should let it go. Your eyes burn like sugar in my wounds. And
Myślę, że Bułgaria też powinna przejść.
I scar.
Można tu trochę zarzucić, że wręcz trochę zżyna z Billie Eilish. No ale bardzo mi się podoba. Teraz będzie Irlandia. Irlandia, wiecie, osobno jest Anglia chyba, tak? A osobno Irlandia, więc Irlandia nie należy do Wielkiej Piątki. I piosenka Story of My Life. Dobrze. No, zaczyna się tak taki pop. Jakiś Leslie Roy śpiewa. Wiecie, ja się też zawsze zastanawiam, dlaczego takie kraje typu właśnie Wielka Brytania. No, w Irlandii w sumie też są jacyś znani wykonawcy chyba, nie wiem. Nie dają, wiecie, takich znanych wykonawców, takich, których słyszycie normalnie w radiu, tylko dają jakichś takich totalnie mało znanych. No wiecie, może po to, żeby oni też się mogli wypromować, ale przez to bardzo słaby jest poziom właśnie takich krajów na Eurowizji. A się wydawało, że powinno być przeciwnie.
To mi się trochę Avril Lavigne przypomina, nie wiem, jak się to nazwisko czyta. No, taki trochę nastoletni pop bym <laughs> powiedziała, mimo że to dorosła kobieta śpiewa. No, Irlandia nie przypada mi do gustu. Okej, mam już 9 piosenek, zostały jeszcze dwie. No, dobrze, to teraz będzie... Dobrze, Holandię też zostawiam na finał. Zapomniałam właśnie, żeby powiedzieć, że oprócz tej wielkiej piątki do finału z automatu przechodzą też gospodarze, czyli ci, co wygrali w zeszłym roku Eurowizję, czyli Holandia w tym roku. To może Szwajcaria. Szwajcaria i... Jeju, nie przeczytam tego. <laughs> Naprawdę. Nie wiem, po jakim to będzie, bo wiecie, Szwajcaria chyba jest niemiecki takim oficjalnym językiem, ale to jest chyba po francusku.
La pluie, et les nuages aussi, et les nuages aussi.
Mhm. Niestety nie znam francuskiego. Bardziej niemiecki właśnie.
Le soir, dans mon lit, tu t'endors dans mon lit.
Ale ładnie śpiewa.
Ah, pourquoi on dort loin de la famille, dans un autre pays?
Znowu teledysk.
Ah, pourquoi la mort
Aha, i tu pod spodem jest tłumaczenie po angielsku.
vient après la vie? Je t'appelle en couchette, répondez-moi.
No ładna, dobra, też bym dała, jakbym była w jury <laughs> oczywiście, dałabym Szwajcarii szansę. No to teraz ostatnia piosenka, bo staram się 11 piosenek przesłuchać, chociaż może przesłuchamy, więc zobaczymy, ile damy radę. No to teraz Łotwa, tak, bo Latwia to Łotwa chyba po angielsku, nie mam pojęcia. Samantha Tina, Still Breathing. Dobra, czyli Łotwa teraz i Samantha. Też wideo. No i takie też znowu w stylu takim popowym bym powiedziała. O nie. <laughs> Aż mi się nie podoba. Przepraszam, ale nie lubię takich, wiecie, aż do bólu popowych piosenek. Znaczy nie mam nic przeciwko popowi, bo lubię pop, tylko mi chodzi o to, jak to jest takie, wiecie, wyszukane, takie te teledyski w stylu zupełnie, no takie kopiowanie, nie wiem, artystek takich znanych. Właśnie nie wiem, czy ja tego już nie widziałam. Aha, wiecie, widziałam to chyba ten teledysk na tym, jest bardzo dziwny ten teledysk, na tym wydarzeniu Europe Shine a Light. I między innymi przez to właśnie się tak miałam wrażenie, że ta Eurowizja będzie słaba. <laughs> Więc Łotwa niestety dziękujemy, nie? No nie wiem, serio, czy chcecie zobaczyć. Dobra, spróbujemy jeszcze Gruzję. Bo wiecie, zastanawiam się, jak długi powinien być ten filmik. Ale wiecie, już nie chcę też znowu mnożyć tych części.
Take Me As I Am piosenka. Znowu teledysk. No, taki rockowy teraz numer. No, rocka jeszcze nie było, szczerze mówiąc, muszę wam powiedzieć. W tej Eurowizji tegorocznej. Cieszę się, że jest w miarę taka różnorodność na tegorocznej Eurowizji. No dobra, jest moc w głosie. To nie jest do końca mój styl, ale... No właśnie, wiecie, się zastanawiam, czy to faktycznie miałoby szansę na Eurowizji. <laughs> Nie no, nawet fajny, wiecie? Ja nawet lubię rocka. Czasami nawet. Dobra, zdecyduję na końcu, zobaczymy jeszcze, bo chcę 10 państw przepuścić. W sumie. Białoruś już była. Okej, Chorwacja była chyba. Ojejku, kto tu jeszcze jest? Belgia może jeszcze. Słyszałam dużo o Belgii. Były jakieś tam problemy z nią. W sensie oni nie chcą jej wypuścić w przyszłym roku. To jest zespół Hooverphonic Release Me. O!
Don't talk, go away. Release me.
Całkiem fajnie.
It's not right to make me stay. All the lies and all the pain, only you can make them go away. Yeah, release me from this sad and losing game. Release me,
Okej, wiecie co? Okej, to będzie chyba ostatnia piosenka, więc kończy mi się pamięć.
release me. Only trouble steals the show. All those words won't comfort me. It's clear we are not meant to be. Yeah, release me from this sad and losing game.
Okej, ta piosenka jest ładna. Zaraz wam opowiem o co chodziło z tą kontrowersją Belgii. Chodzi o to, że na tym wydarzeniu Europe Shine a Light wszystkie kraje śpiewały taką piosenkę, jakąś tam skomponowaną przez kogoś i każdy kraj tam śpiewał jakiś fragment. No i ta piosenka właśnie chodziło w niej o to, że tak wszystkich zjednoczyć, żeby ich tak, wiecie, tak pokrzepić, wiecie, wszystkich ludzi w tych trudnych czasach. No, a tylko Belgia właśnie odmówiła udziału w tym i że nie będą tego śpiewać, ale ich uzasadnienie było takie, że ta piosenka jest dla nich zbyt banalna i jakby nie rozwiąże tych problemów, które są na świecie.
I przez to Belgowie się po prostu tak zezłościli na tych swoich reprezentantów, że jak oni mogli, że to wszystkie kraje zgodnie razem śpiewają, a oni się włamali. No i uznaję, że taki ktoś nie powinien po prostu, nie rozumieją idei Eurowizji i nie powinien w przyszłym roku reprezentować Belgii. No i ja się szczerze mówiąc z tym trochę nie zgodzę, bo faktycznie mają trochę rację, że może ta piosenka faktycznie była za banalna. W ogóle to całe wydarzenie Europe Shine a Light było takie trochę dziwne, no ogólnie mówiąc. A ta piosenka według mnie jest bardzo dobra, więc ja bym nie miała nic przeciwko, gdyby oni się pojawili za rok. Okej, także to było 13 piosenek z tegorocznej Eurowizji. Zrobię prawdopodobnie jeszcze jedną część, już ostatnią. No i na koniec finał, w którym przesłuchałem piosenek z tak zwanej Wielkiej Piątki i piosenek z Holandii, a także wszystkich piosenek, które według mnie dostały się do finału po raz kolejny. Tak więc zostawcie proszę łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, no i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmiku. Pa, pa!